Yo! To DGE, yo! Studio Piąty Element. Windy skrzypią, traktor, prosto z serca. Wieją zachodnie wiatry, wiją zdradliwe wiry. Ta gadka idzie stąd na rewiry, wchodzi w labirynt bloków, pałaców, królów, krainy mroku, kroków na bruku, drzew i stad kruków, wąskich cieśnin, bloków, miejskich mózgów, napiętych myśli, cięci w mózgu, tych stosów marzeń, pokrytych kurzą gęstą warstwą. Takie właśnie jest to państwo, w nocy pijaństwo, moloch, co sypia mało, w ciągu błyszczy.
Totem Leśnych Ludzi, Giovanni Dziadzia, SZPADYZOR Records. Skąd czerpiesz inspirację na tak oryginalne, niesztampowe nazwy?
Z życia, wiesz, no, takie te teksty powstają same. Wiesz co chodzi? Nie wiem, jeśli chodzi o pisanie tekstów, to już wielokrotnie mówiłem, że nie wiem, skąd one się biorą. Natomiast wiesz, no, SZPADYZOR Records padło z ust DJ-a Kostka, szacownego, w pewne popołudnie letnie podczas imprezy i oznaczało pierwotnie zagiętą lekko szpadę. Później jakby oznaczało różne ostrza, później oznaczało w ogóle gówna, to znaczy, wiesz co chodzi, podaj mi też SZPADYZOR, mogło mieć na myśli cukierki, albo papierosy, albo Sprite'a. Dzięki. Także to, wiesz, to po prostu to się dzieje po prostu. Wydaje mi się, że hip-hopowy slang, słowotwórstwo hip-hopowe dzieje się cały czas jakby. Po prostu spontanicznie powstaje i zasila język polski.
Bardzo chciałbym uciec, ja chciałbym uciec, lecz sam nie mam dokąd, man. Ja chciałbym uciec, tak, chciałbym uciec, tak, ale sam nie mam dokąd, man. DGE, ale sam nie wiem dokąd, brat.
Na twoim ostatnim koncercie w Starym Kinie było około 600, może 700 nawet osób. Czy nie sądzisz, że raper twojego pokroju powinien grać w bardziej przystępnym miejscu, zwłaszcza w swoim mieście?
Słuchaj, być może to jest prawda. Nie wiem. To znaczy, wiesz, ja jestem raperem, ja rapuję do mikrofonu. Pytania odnośnie logistyki, pomieszczeń, wentylacji, nagłośnienia powinny być kierowane do A. Mojego menadżera, B. Strony technicznej klubu, zaplecza dźwiękowego i tak dalej. Także no, ja po prostu rapuję. Wydaje mi się, że pewnie warto byłoby robić to w lepszych miejscach, ale zauważ, że miasto takie jak Poznań, które ma w przypływach milion mieszkańców, posiada mizerną ilość klubów dobrze dostosowanych do grania imprez, nie tylko rapowych zresztą. Istniała onegdaj Piwnica 21, którą również wykorzystywaliśmy w opór. Grywałem tam co miesiąc przecież jeszcze rok temu.
gdzie grały czołowe kapele rockowe z Polski. No, są to troszeczkę undergroundowe warunki tak naprawdę. Jest klub Blue Note, który jest mocno porezerwowany, a przy dużej ilości imprez, którą my robimy, no trudno tak na stałe to robić. Jest klub Eskulap, który jest bardzo fajnym klubem, ale troszeczkę, kurczę, za dużym jakby, nie wiem. Jest wielka scena, duża sala. Klimatycznych imprez tam, bracie, nie zrobisz, nie? Także no, zbrataliśmy się teraz z piwnicą, z tym, jak oni się nazywają?
Stare kino.
Ze starym kinem. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, wiem, że oni w planach mają teraz nagłośnić to dużo lepiej. Wiem, że mają w planach wentylować to pomieszczenie. Czy to się uda? Nie wiem. Na ostatnim koncercie jeszcze nie było tak najgorzej. Dwa koncerty temu tam. No to przecież można było na scenie mdleć, nie? To przecież to wypijaliśmy po 5 butelek półtoralitrowej wody.
Jedni widzą we mnie mistrza, inni nienawidzą. Tak jak generał Kiszczak prawdy, prawdziwy dla gry. Ja robię tak rym, ostry jak woda bez zagry, jak ból podagry, jak chuj od wiagry. My tu to nagrywamy, realizujemy plany, szmat zbieramy na te wypasione minivany. Mamy w dyni plany, jak gdyby nigdy nic gramy. Rym dojebany, pizgamy nimi jak minigany. Spalamy kilogramy kany, to nie hany, hany. I co mamy damy, nie tylko dla many, many. Władzy organy, my w chuju mamy czulu ulu lany styl, gramy, chamy, swój wózek pchamy. Biją tam tamy, gdy rozpoczynamy tany synu.
Przejdźmy do kolejnej sytuacji, tym razem z przeszłego koncertu. Ostatnio na koncercie w Gubinie jakiś dziwny co najmniej koleś rzucił cię jednogroszówką. Opisz proszę krótko tę sytuację i swoją reakcję na to niecodzienne zdarzenie.
Znaczy, ja pamiętam, no widziałem to na YouTube. Zachowałem się chyba tam jakoś w miarę normalnie. No, nie przykładam jakiejś ogromnej wagi do tego. Na koncertach dzieją się przeróżne rzeczy. Widywałem już sytuację, kiedy bije się wieś na wieś. Generalnie wszyscy spierdalają, łącznie z akustykiem i policją. Widywałem różne rzeczy na koncertach. To jest hip-hop. Zawsze apeluję do ludzi o zdrowy rozsądek, żeby pokazać, że jesteśmy kulturalną publicznością. Jakby staram się tego trzymać, natomiast no jedna groszówka trochę mało jest pieniędzy.
Właśnie chciałem ci przypomnieć słowa, jak zareagowałeś na to zajście. Cytuję. Głupio rzucać w ludzi jakimś gównem, szczególnie jednogroszówką. Jakby mi rzucił dwie bańki, to bym jeszcze zrozumiał. Dlaczego zdecydowałeś zwrócić się to dla?
Nie wiem, jak byłem w Stanach ostatnio, grałem w Chicago w klubie koncert i po koncercie puściliśmy na after party kawałek When I'm in the club, give me $20 i wystawiliśmy z DJ-em czapki za DJ-ki i nagle moja czapka była pełna 20 dolarów. Więc może dlatego. Znaczy, no nie wiem, no. <laughs> Nie wiem, jak ci to wyjaśnić. Staram się dobrze robić moje koncerty, poważnie podchodzić do mojej sztuki. Nie zawsze mi to oczywiście wychodzi, natomiast no, rzucanie jednogroszówką nie jest żadnym logicznym rozwiązaniem. Nie jest żadną propozycją ani punktem wyjściowym na przyszłość. Nie?
Twoja muzyka wywiera silny...
Zresztą myślę, że ten koleś, który się ogląda w internecie pewnie też tego żałuje, także nie ma co tego roztrząsać. Nie?
Zwłaszcza, że był zlany w trupa. Twoja muzyka wywiera silny wpływ na młodzież. Czy pisząc swoje teksty czujesz odpowiedzialność ze względu na tą siłę słowa?
Wiesz co, z biegiem lat muszę przyznać, że rzeczywiście tak.
I wykorzystujesz to w jakiś sposób, albo wręcz zdarza ci się ugryźć w język?
Hamuję się czasem.
Zdarza ci się ugryźć w język.
Tak, no. Zdarza mi się. Im jestem starszy, tym częściej. Kiedyś się nie gryzłem w ogóle, jechałem wokół stary. Wiesz, o co chodzi? Mówiłem, co myślę o tematach, nie wiem, imprezowych, używkowych, damsko-męskich, każdych innych w sposób dość bezpośredni. Natomiast no, jakby wiesz, no, staram się teraz bardziej ważyć słowa. Zależy też gdzie, nie? Na mixtape'ach się nie pierdolę za bardzo tam jakieś ten. Natomiast na płytach solowych tak.
Gdy ostatni raz widzieliśmy się w siedzibie SZPADYZOR Records, powiedziałeś w windzie o swoich sąsiadach: patrz na nich, będą zasuwać schodami na czwarte piętro, byleby tylko nie jechać z nami na drugie. Zdarza ci się czuć wyalienowanym od społeczeństwa, albo często zdarza ci się, że śmieszy cię zwykłe zachowanie innych osób?
Wyalienowany? Tak, bardzo często mi się zdarza być wyalienowanym i bardzo często śmieszy mnie sytuacja innych osób, ale równie często mnie śmieszy moje własne zachowanie, także stary, no, po prostu już jesteśmy ludźmi i robimy różne głupoty, nie?
Mieści się to jakby w każdej ludzkiej normie. Jako że przeprowadzamy ten wywiad w okresie żałoby narodowej, nie mogę nie zapytać o tragedię w Smoleńsku. Skomentuj proszę krótko to wydarzenie.
No to samolot spadł, są trupy, stary, jest żałoba, no co mam tu komentować? Znaczy...
Chodzi mi bardziej, czy ze względu na żałobę musiałeś odwoływać swoje jakieś koncerty, czy wpłynęło to bezpośrednio na jakieś twoje wydarzenia muzyczne i czy w związku z tym podasz jakieś konkretne, nie wiem...
Tak, no tak, no. Wpłynęło, musieliśmy odwołać koncerty, przeniesiemy je na jakiś inny dogodny termin, jakby nie ma co tutaj za bardzo o tym dyskutować. Myślę, że to jeszcze nie jest pora komentować na przykład to, że Wawel jest bardzo złym pomysłem.
W każdym wywiadzie właściwie zdarza mi się zadać pytanie jedno, które kompletnie nie ma wspólnego nic z muzyką. Do końca kwietnia mamy czas na złożenie PIT-u w naszym ulubionym urzędzie skarbowym. Czy wybrałeś już organizację pożytku publicznego, na którą przekażecie 1% podatku?
Nie wiem, wybrałem?
Tak.
Tak.
Przeszczep dalej na przeszczepianie szpiku.
Przeszczep dalej, przeszczepianie szpiku.
Nie przeszczep dalej, tylko drużyna szpiku się nazywa ta fundacja.
Drużyna szpiku, dobrze.
Drużyna Śpiku, zrobimy z nimi film niedługo. Ale to potem.
Ostatnia twoja gościnna zwrotka pojawiła się na płycie Beat Składu. Gdzie jeszcze będzie można usłyszeć fity Górala w najbliższym czasie?
Obawiam się, że nigdzie. Znaczy dużo chyba artystów ma do mnie pretensje, bo ja zawsze się zgadzam na wszystko, a potem tego nie robię. Ale zwyczajnie nie mam czasu. Generalnie nie wystąpiłem na wielu płytach, na które byłem zaproszony, bo skupiam się na moim albumie w tej chwili i nie mogę robić 100 rzeczy na raz. I tyle, także no, chwilowo nie będę za bardzo się udzielał gdzieś tam.
Trzy słowa od DGE na fanów na zakończenie.
Róbcie dzieci, róbcie hajs i bądźcie mili dla sąsiadów. DJ Dziadzior, baby. Dobranoc.
W kałuży, czemu to służy ludzie? Te piramidy wznoszone w bólu i w trudzie. Chciałbyś uciec, ale dokąd nie masz? Chcą igrzysk i chleba, ciągły kiermasz debat. I nie masz nieba, nie teraz, nie tu. Wciąż widząc ten brud i licząc na cud, że znajdziesz nurt, zmacasz grunt w nurcie wartkim, a po mnie zostaną kartki i już, a nóż w wodzie niech straszy u Polańskiego. Mam Boga swego, niech stanie się wola Jego. Mam Boga swego, niech stanie się wola Jego. DGE, skurwysyny, 2009. Bo!